Cześć, witam Was wszystkich serdecznie, tu Piotr Grac z kanału Cryptomining i dzisiaj Wam y, na nowo pokażę więcej opcji na PlayNano, jak zarabiać sobie nano. Tylko to no, wersję na Androida, czyli przez telefon. Tam to pokazywałem jak na komputerze mniej więcej, ale podobnie jest na tym. Tylko więcej opcji jest, może, można by powiedzieć, na telefonie. Ale za czym co? To przejdziemy sobie, bo ja już sobie ustawiłem stronę. Tutaj, ThePanda. Mam już y, trochę punktów nazbieranych. Powiedzmy, pokażę Wam mniej więcej, ile już punktów mam. Y, nazbierało mi się tysiąc sześćdziesiąt osiem punktów. Kliknę y, read this punkty i start the process. I teraz PlayNano siedemset osiem, bo to w zależności jak nano stało, tak było, tak te punkty wpadały. I tak, i poszło już. I teraz jesteśmy, wróćmy tutaj. Jest, weszło. zero sześćdziesiąt pięć nano weszło. Yy, dlaczego tak? Bo, bo te są punkty naliczane, yy, to jest tak obliczone, że na przykład w tym danym dniu na przykład oglądamy, kiedy nano było tam jeden dwadzieścia, kosztowało dolara, w innym na przykład yy, trochę mniej. To wszystko jest zależne właśnie w jakim okresie też oglądamy i te punkty są zliczane, ale fajnie działa, po prostu wszystko wpada. I teraz mamy zero osiem nano. Jeszcze raz sprawdzimy, tak jest, na prawie do, dolarka, zero osiem siedem nano na prawie dolarka. I, i teraz sobie to, to wypłacimy. W międzyczasie Wam pokażę te opcje na... Zaraz muszę sobie atomika, tutaj jest nano. I teraz sobie receive, copy adres kopiowałem sobie i teraz wracamy z powrotem na tutaj, wklejam sobie adres i tam mamy zero osiem siedem. Zobaczymy, czy pójdzie w całość, czy będziemy musieli na kawałki dzielić. osiem siedem withdraw. Poszło całość praktycznie. Dobra. To było trochę więcej i tyle taka końcóweczka została. Teraz sprawdźmy sobie na Atomic. Powinno dość szybko na... A w między... Dobra, w międzyczasie sobie sprawdzimy. Było tyle. Czyli chyba już to nawet i weszło, bo pokazuje mi siedemnaście.
Dobra. Zaraz zobaczymy, osiem siedem powinno być. I teraz te opcje Wam pokażę mniej więcej, jak więcej zarabiać, nie? A teraz zobaczcie, ile mi tu transakcji jest. Jestem na właśnie Explorerze tego Nano. To była ta moja. A to jest wszystko, patrzcie, ile tutaj tego wchodzi. Ile mi cały czas wchodzi z różnych faucetów, z różnych opcji. Mm, transakcji jest do tej pory zrobione dwieście jedenaście. Od ostatniego momentu, co Wam pokazywałem. Czyli tu w PlayNano nie, długo nie siedzę, a jest fajnie, podobnie jak Quick Crypto aplikacja, tylko tutaj nie, nie jest aplikacja, tylko normalnie przez y, przeglądarkę się, się logujemy. I teraz dobra, te opcje dodatkowe Earn. Ja Wam pokazałem Watch and Learn w wcześniejszych filmikach, czyli oglądanie filmików yy, właśnie na tamtej stronie ThePanda i za to punkty można zamienić na nano. Są V C-ty, program afiliacyjny. Program afiliacyjny jest dość fajny, bo jest do trzeciego poziomu, czyli warto tutaj na przykład polecać to. Ale Task and Survey, czyli tu są opcje, czyli ankiety, gierki, tak jak właśnie Crypt, Quick Crypto. Zobaczcie sobie tutaj na przykład wideo, survery, shopping, różne rejestracje, mobilne aplikacje. Proszę bardzo, są gierki. Tu dwa i pół tysiąca punktów, czyli będzie dwa dolary i pół w nano. Yy, tutaj cztery. Kwestia tylko kliknąć yy, i zobacz, to jest akurat na iOS-a, ale możemy szukać sobie na Androida na przykład. trzy nano. Wystarczy dojść do piętnastego levelu. Klikamy tu, ściągamy na Androida gierkę, gramy do piętnastego poziomu i nam wpada trzy tysiące coś punktów, znaczy trzy coś dolara to będzie w nano wypłacone. W zależności kiedy, kiedy to zdążymy. I jest tyle opcji, że naprawdę głowa boli. Następna strona. Tu to samo, różne opcje. Różne gierki. Yy, następne, tutaj są yy, wszelkiego rodzaju ankiety. Następna opcja, tu też ankiety. Także jest dość fajnie rozwinięta ta, yy, ta strona PlayNano i można na wiele sposobów zarabiać. Jedynie właśnie, tylko nie grałem jeszcze w tego Play Jumper, ale tu też można zarabiać. Trzeba po prostu troszeczkę zainwestować nano, żeby zacząć grać i wtedy, jak widzicie, wpada ludziom na przykład zagranie różne części nano zero zero jeden w większości, zero dziewiętnaście.
zero trzynaście, no kwestia, jeżeli ktoś lubi grać. I tak to właśnie wygląda. I teraz wróćmy sobie do Atomika, zobaczmy, czy to już tam nam wlazło. Jest zero osiemdziesiąt siedem, proszę bardzo. Czyli tu już ten główny pokazuje saldo, ale jeszcze nie pokazuje tutaj w tych przychodzących. Ale już jest, jak to można powiedzieć, zaksięgowane zero osiemdziesiąt siedem. I to jest trzynasty. Z trzynastego mam jeszcze dzisiaj to, to mam. Tu widzicie cztery operacje. Tu nawet nie wiem, dlaczego ta taka drobna jest, skąd się wzięła. Ale te dwie to na przykład, yy, tak jak wam wcześniej pokazywałem kiedyś, Quick Crypto. I tu też są właśnie te, te gry i to wszystko. I za nano. To są akurat na minutowe. Yy, tu akurat minutowe. Tutaj są, tutaj akurat są takie gierki, że trzeba na przykład jakiś poziom dojść. Jest dwa nano, ponad dwa i pół nano, tu jeden i prawie półtora nano, jeden nano do ćwiartka. To zależy od wszystko, od gierki, do jakiego levelu. Tutaj na przykład do levelu sto i prawie mamy cztery nano, zganiamy trzy kropka osiem. Czyli jak ktoś ma czas, po prostu nawet jedzie do pracy, ma przerwę i sobie gra, to zawsze może coś zdobyć. Czy w Quick Crypto, czy, czy w PlayNano. Chociaż ostatnio mówię, sporo się przerzuciłem na PlayNano, bo jest sporo fajnych opcji, w szczególności jeżeli chodzi mi o to oglądanie filmików na ThePanda. Jeszcze tam jeszcze drugi kanał Wam pokazywałem, gdzie można oglądać yy, i zdobywać punkty. W każdym razie jest już zapłacone, wypłacone i to mnie cieszy. Prawie jedno nano wpadło, zero osiem siedem, także jest gitara. Co do tej aplikacji TipNano, no ci, co się załapali, co ją ściągnęli, mają ją. Sorki, ale to już nie mój problem, że, że ten link afiliacyjny na razie nie działa. Zobaczcie sami, tutaj piszą, że referral link temporarily disabled, czyli jest na razie niedostępny referral link, bo to tak jak czytałem wcześniej, to była na próbę wypuszczona ta aplikacja i kto się załapał, kto ściągnął, to właśnie na niej zarabia, bo to naprawdę tutaj w tej aplikacji TipNano zarąbiście wpada też nano. Ale no cóż, trzeba czekać, kiedy ten link referency-, referencyjny będzie, bo to jeszcze trafia do takiego pulu, gdzie tam jeszcze nam dodatkowo zyskujemy. Też mamy opcję gierek.
Yy, opcje gierek, opcje wideo, opcje no, wszelakie, jeżeli chodzi o nano. I też claimowanie co półtorej godziny yy, nano. Ale cóż, na razie jest niedostępny link referencyjny. Ci, co byli wcześniej, to się załapali. Ale tak jak mówię, Quick Crypto i PlayNano jest y, obecnie zarąbiście idzie tutaj ten temat. Y, I zapra- zapraszam ci, co jeszcze nie mają PlayNano, żebyście zaczęli sobie działać. I zobaczcie, jeszcze Wam raz pokażę ten program referencyjny. Y, I tutaj, gdzie generujecie li-, o, tutaj właśnie jest czterdzieści procent z trzech poziomów. Czyli direct referral dwadzieścia pięć procent, czyli bezpośredni, z drugiego levelu dziesięć procent i z trzeciego pięć procent. I jaka jest płacona komisja? Za Earn, czyli T V C, to jest dwadzieścia procent, za Play yy, to jest pięć procent, yy, Bet, bo tu jest też jeszcze są bety, można grać w yy, kasyna i coś, coś w tym stylu. Yy, to jak widzicie między dwa i siedem do pięciu procent i spend trzy do piętnastu, bo też tu można na przykład doładować te karty do telefonu, jest wiele opcji. A, a do Earn się zalicza nam właśnie tutaj survery, Watch and Learn, V C i Affiliate, czyli jest y, z tego wychodziło dwadzieścia procent z samego Earn. Jeszcze trzy poziomy po poleceń, no to no jest mega, jest mega, naprawdę jest mega, jeżeli chodzi na, o kranik i zdobywanie nano, to jest moim zdaniem teraz najlepszy kranik na nano. Drugim miejscem będzie dla mnie Quick Crypto. Yy, też był na pierwszym miejscu Team Nano, ale nie, nie mogę teraz go obecnie polecać, czyli sam ile zdobędę, to zdobędę. A wiadomo, to wszystko, wszystko na kranikach się zarabia też dzięki i poleceniom, i tworzeniu sobie swojej grupy. Także warto właśnie, moim zdaniem, PlayNano i Quick Crypto reklamować, bo się fajnie zdobywa. Dobra, trzymajcie się, wszelkie linki będą pod filmikiem. Też do tych stron, gdzie można oglądać i za te punkty zmieniać yy, yy, na nano. Wymieniać punkty na nano. Dobra, dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.